Druga połowa 1937 roku obfitowała w ciekawe wydarzenia zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami, co widać po nagłówkach widniejących w ówczesnej prasie. W sierpniu gazety opisywały obchody Święta Żołnierza z 15 dnia tegoż miesiąca. Zauważyły przy tym, jak owe święto próbowały wykorzystać dla swoich celów ugrupowania polityczne. Tak na marginesie, w tej kwestii do dziś niewiele się zmieniło. W Azji miały miejsce zacięte walki o Szanghaj między siłami japońskimi a chińskim wojskiem. Był to burzliwy okres również w dosłownym tego słowa znaczeniu, przez co na szczycie Giewontu doszło do tragicznego porażenia przez piorun, wskutek którego zmarły 3 osoby, a 9 zostało rannych. Był to pierwszy taki przypadek w polskich Tatrach. Pozytywne wieści nadeszły za to z Grudziądza, gdzie mistrzyni olimpijska Stanisława Walasiewicz pobiła rekord świata w biegu na 50 metrów. W interesującym nas obszarze, czyli doniesieniach kryminalnych, także nie zabrakło materiałów prasowych. Wyróżnia się wśród nich brutalne morderstwo dokonane we wsi Książki, położonej w województwie kujawsko-pomorskim. O zdarzeniu napisał Dziennik Bydgoski 18 sierpnia 1937 roku. Oto treść publikacji.
Wąbrzeźno, 16 sierpnia. Nie minęły echa potwornej zbrodni w Jarantowicach, a już mamy do zanotowania nową zbrodnię, którą do głębi zostały wstrząśnięte książki. Ohydnego morderstwa dokonano na osobie robotnika rolnego Roberta Schellera. Udający się na polowanie myśliwi wojskowi natknęli się na sterczącego w bagnie nagiego trupa mężczyzny bez głowy. Zawiadomiono o makabrycznym odkryciu posterunek Policji Państwowej w Wąbrzeźnie. Po dłuższych poszukiwaniach głowy zamordowanego zauważono w pobliskim bagienku pływające szmaty, które okazały się koszulą i bluzą zamordowanego. Dalsze poszukiwania doprowadziły do odnalezienia głowy, która była w okropny sposób zmasakrowana.
Komisja sądowo-lekarska ustaliła, że śmierć nastąpiła na skutek odniesionych 9 ran zadanych tępym narzędziem. Bestialski morderca, widocznie dla zatarcia śladów, odrąbał swej ofierze głowę i utopił ją wraz z rzeczami w drugim bagienku. W kilka godzin po odkryciu morderstwa ustalono nazwisko mordercy i zarządzono za nim pościg. W tym samym dniu na sali pana Pleca w Książkach odbyło się nabożeństwo żałobne, a następnie pogrzeb.
Organy ścigania szybko ujęły sprawcę i w trakcie przesłuchania z łatwością uzyskały jego przyznanie się do winy oraz ustaliły motyw zbrodni. Doniósł o tym Dziennik Bydgoski z 21 sierpnia 1937 roku w następujących słowach.
Wąbrzeźno. Jak już donosiliśmy, bestialskiego morderstwa na osobie robotnika rolnego Roberta Schellera dopuścił się Stanisław Brylski, również robotnik rolny. Złoczyńca dokonał morderstwa w celach rabunkowych dla zdobycia kilku złotych, które zamordowany uzyskał ze sprzedaży roweru. Po swym potwornym czynie udał się cyniczny morderca do swego chwilowego mieszkania do państwa Predlów w Książkach, skąd przebrawszy się, podążył do brata zamieszkałego w Skąpem pod Chełmżą, gdzie został ujęty, a następnie przetransportowany do więzienia w Wąbrzeźnie. W krzyżowym ogniu pytań Brylski przyznał się z całym spokojem do popełnienia mordu rabunkowego, składając również obszerne wyjaśnienia odtwarzające przebieg morderstwa. Jak się dowiadujemy, morderca miał zeznać, że do popełnienia morderstwa namówił go niejaki Plec, kupiec z książek, który miał mu rzekomo powiedzieć, że potem może uciec do Niemiec. W związku z tym Pleca przytrzymano. Ile w tym prawdy, wykaże śledztwo, które w dalszym ciągu się toczy.
Kupiec Plec został zapewne oczyszczony z wszelkich podejrzeń i wykluczono jego związek z morderstwem, gdyż jego nazwisko nie pojawia się ponownie w późniejszych publikacjach. Dalsze ustalenia śledczych opisuje w krótkim tekście pismo Drwęca w wydaniu z 7 września 1937 roku. Posłuchajmy.
Wąbrzeźno. Ostatnio ukończone zostało śledztwo w sprawie ohydnego mordu dokonanego przed kilkunastu dniami na osobie robotnika Schellera w Książkach pod Wąbrzeźnem. Zwłoki Schellera, któremu oprawca, przyjaciel i towarzysz pracy zamordowanego Stanisław Brylski odciął głowę, wyłowiono z miejscowego torfiska. Przyciśnięty do muru bestialski morderca wyjawił w śledztwie istotne powody zbrodni. Obaj z Schellerem zamierzali udać się drogą nielegalną do Niemiec w nadziei znalezienia tamże pracy. Scheller, nie mając pieniędzy, polecił Brylskiemu spieniężyć swój rower. Ohydny zbir, złakomiwszy się na 28 złotych, tyle bowiem uzyskał ze sprzedaży roweru Schellera, postanowił tego ostatniego sprzątnąć ze świata i zamysł w okropny sposób urzeczywistnił. Brylskiemu grozi szubienica.
Do rozprawy przeciw Brylskiemu doszło na początku listopada. Obszerną relację z sali sądowej opublikowało Słowo Pomorskie. Ponadto w numerze 257 z 7 listopada 1937 roku zamieszczono dokładny opis przebiegu zbrodni oraz towarzyszących jej okoliczności. Nie zabrakło również informacji o wyroku sądu. Gazeta pisała, co następuje.
W sierpniu bieżącego roku opinia pomorska została poruszona strasznym morderstwem, jakiego dokonano w Książkach w powiecie wąbrzeskim, a ofiarą którego padł robotnik świętej pamięci Robert Scheller. W wyniku energicznych dochodzeń policyjnych wykryto w ciągu 24 godzin po mordzie zbrodniarza, którym okazał się 33-letni Stanisław Brylski, robotnik, przyjaciel zamordowanego. W piątek, 5 bieżącego miesiąca w Sądzie Okręgowym w Toruniu przed Trybunałem złożonym z wiceprezesa Krupki oraz wotantów Sądu Okręgowego Kozłowskiego i asesora Kalki przy współudziale wiceprokuratora Gronieckiego odpowiadał zbrodniarz. Oskarżonego bronił adwokat Fuciata. Bardzo obszernie umotywowany akt oskarżenia zarzuca Stanisławowi Brylskiemu to, iż w nocy z 14 na 15 sierpnia bieżącego roku zamordował świętej pamięci Schellera.
Tło ponurej zbrodni. Oskarżony Brylski od dłuższego czasu znał się już ze świętej pamięci Schellerem. Znajomość ta zamieniła się w bardzo serdeczne i przyjacielskie stosunki. Widywano ich przeważnie razem. W sierpniu bieżącego roku Scheller w tajemnicy wyznał Brylskiemu, iż ma zamiar udać się za pracą do Niemiec. W jakiś czas potem Brylski zaznaczył Schellerowi, iż uda się z nim, ale ten ma jeszcze na niego poczekać. Przez ten czas Brylski dowiadywał się od różnych osób, czy Scheller posiada pieniądze. Nadszedł wreszcie dzień 14 sierpnia. Brylski spotkał się we wsi ze swą ofiarą. Około godziny 20:30 wyruszono w drogę. Scheller niósł w ręce paczkę, w której były spodnie, dwie koszule, dwa kołnierzyki oraz dwie chusteczki do nosa. Brylski szedł do Niemiec, nie mając nic przy sobie. Nagle, gdy się znaleźli na polnej drodze, w pobliżu bagnisk, Brylski chwycił przygotowaną pałkę, zakończoną gałką ołowianą i uderzył Schellera w głowę. Uderzenie było tak silne, iż Scheller zachwiał się. Pod następnymi uderzeniami Scheller upadł zbroczony krwią na ziemię. Co uczynił morderca ze zwłokami? Wówczas Brylski zawlókł swoją ofiarę nad stawek bagnisty, odległy o 250 metrów, gdzie ściągnął z ofiary swej ubranie. Nie na tym koniec. Wyciągnął z kieszeni nóż, którym w straszny sposób odciął od tułowia głowę. Po dokonaniu potwornego tego czynu wrzucił ciało bez głowy do bagna. Następnie owinął odciętą głowę koszulą i wrzucił do innego bagniska, odległego o około 30 metrów. Pewny, iż zbrodnia nie zostanie ujawniona, zabrał zrabowane ubranie, pieniądze i powrócił spokojnie do wsi. Była wówczas godzina 3 rano. Po powrocie zapukał do drzwi mieszkania rodziny Predlów, u których był sublokatorem. W ich mieszkaniu Brylski rozwinął paczkę, przebrał się w rzeczy Schellera, a swoje schował do kosza i zamknął na klucz. Następnie opuścił wioskę, mówiąc Predlom, iż udaje się do brata pod Chełmżę.
Ujawnienie morderstwa. Na drugi dzień, w niedzielę 15 sierpnia, mieszkańcy wioski Książki zostali zaalarmowani wiadomością, iż w stawie bagiennym widać zwłoki człowieka. Zawiadomiono więc bezzwłocznie policję, która na miejscu stwierdziła, iż zwłoki nie posiadają głowy. Po krwawych śladach na ziemi można było sądzić, iż rozegrała się tu straszna tragedia. Najważniejszą rzeczą teraz było stwierdzić, kto jest zamordowanym. Zaczęto więc szukać głowy. W odległości 30 metrów od stawku, w drugim bagnie, zauważono pływające jakieś pokrwawione szmaty. Domyślano się więc, iż w bagnie tym musi się znajdować głowa ofiary. Po bardzo mozolnych poszukiwaniach odnaleziono głowę. Wówczas mieszkańcy wioski rozpoznali, iż jest to głowa Schellera, który dnia poprzedniego udał się w podróż z Brylskim. Po przeprowadzonych dochodzeniach policja nabrała przekonania, że mordercą jest nie kto inny jak tylko Brylski. Zaczęto go poszukiwać i niebawem policja ujęła zbrodniarza pod Chełmżą i przetransportowała go do Wąbrzeźna. Tutaj Brylski z całym cynizmem przyznał się do dokonanego mordu, opisując w dokładny sposób przebieg. Na rozprawie w dniu wczorajszym oskarżony przyznał się do zbrodni, tłumaczył się jednak tym, iż Scheller pierwszy go uderzył, ponieważ nie chciał udać się z nim do Niemiec. Na zapytanie przewodniczącego, dlaczego rozebrał swoją ofiarę, dlaczego odciął głowę i wrzucił do bagna, odpowiedział, iż był w stanie zamroczenia umysłowego. Tymczasem przewód sądowy wykazał niezbicie, iż oskarżony zamordował Schellera wyłącznie w celach rabunkowych, przygotowując się do tego już od dłuższego czasu. Po zamknięciu przewodu sądowego zabrał głos prokurator Groniecki. W wyczerpującym przemówieniu prokurator w bardzo dokładny sposób omówił tło i motywy zbrodni, podkreślając niskie pobudki czynu. Prokurator podkreślił, że zbrodnia ta była tak groźna i ohydna, iż poruszyła do głębi opinię publiczną. W zakończeniu swym prokurator powiedział: abym był czystym wobec własnego sumienia i opinii publicznej, wnoszę o karę śmierci dla oskarżonego. Wobec całkowitego udowodnienia winy i przyznania się oskarżonego do zbrodni, obrońca, adwokat Puciata, wniósł o łagodny wymiar kary dla oskarżonego.
Wyrok. Po przeszło godzinnej naradzie sąd ogłosił wyrok, mocą którego skazał oskarżonego Stanisława Brylskiego na karę śmierci, uznając go winnym zabójstwa świętej pamięci Schellera z artykułu 225 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Oskarżony przez cały czas był bardzo spokojny i opanowany.
Mimo tego spokoju Brylski nie pogodził się z wymiarem kary i wniósł apelację od wyroku sądu pierwszej instancji. Kurier Bydgoski w numerze 34 z 12 lutego 1938 roku zamieścił notatkę z rozprawy przed sądem apelacyjnym. W treści publikacji możemy przeczytać.
Przed sądem apelacyjnym toczył się proces przeciwko Stanisławowi Brylskiemu, skazanemu na śmierć wyrokiem Sądu Okręgowego w Toruniu. Ukończywszy służbę wojskową, Brylski z niejakim Schellerem zamierzał wyjechać do Niemiec. Gdy wreszcie udali się w podróż, Brylski, uderzywszy Schellera pałką gumową, uciął mu głowę. Zmasakrowane ciało przyjaciela wrzucił do torfowiska. Wróciwszy potem do domu, oświadczył, że zrezygnował z wyjazdu. Zbrodnia jednak wyszła na jaw. Wyłowiono bowiem przypadkowo ciało Schellera, którego Brylski, jak się okazało, obrabował z pieniędzy. Brylski zmuszony był do przyznania się do winy zeznaniami świadka Wolta, który widział ich odchodzących razem w krytycznym dniu. Próby symulowania choroby umysłowej przez mordercę udaremnili orzeczeniem lekarskim profesor dr Horoszkiewicz i dr Łaguna. Sąd apelacyjny zatwierdził wyrok pierwszej instancji.
Dziennik Bydgoski z 12 lutego 1938 roku poinformował także, że obrońca Brylskiego, adwokat Puciata z Torunia, zapowiedział kasację. Nie przyniosło to jednak oczekiwanego przez skazanego skutku. Brylski nie ustawał jednak w swych staraniach ocalenia życia i postanowił wykorzystać w tym celu wszelkie dostępne ścieżki prawne. Po odrzuceniu kasacji jego obrońca wystosował pismo z prośbą o ułaskawienie do prezydenta. O decyzji głowy państwa donosił Ekspres Kujawski 9 września 1938 roku. Posłuchajmy.
Do Sądu Okręgowego w Poznaniu wpłynęło w dniu wczorajszym pismo z Ministerstwa Sprawiedliwości w sprawie ułaskawienia 30-letniego Stanisława Brylskiego, który w połowie sierpnia ubiegłego roku we wsi Książki, powiat Wąbrzeźno, zamordował swego przyjaciela Roberta Schellera, robotnika rolnego. Brylski wraz z Schellerem mieli zamiar udać się do Niemiec na roboty sezonowe. Po drodze Brylski uderzeniem w głowę ogłuszył Schellera, a następnie odciął mu brzytwą głowę. Sąd Okręgowy w Toruniu skazał ohydnego mordercę na karę śmierci. Sąd Apelacyjny w Poznaniu wyrok ten zatwierdził, a Sąd Najwyższy kasację skazanego odrzucił. Wobec tego obrońca skazanego zwrócił się do pana prezydenta Rzeczypospolitej z prośbą o ułaskawienie. Pan prezydent z prawa łaski skorzystał i zamienił Brylskiemu karę śmierci na dożywotnie więzienie. O decyzji pana prezydenta zawiadomiono niezwłocznie skazanego, który wiadomość tę przyjął z wielkim wzruszeniem, wybuchając rzewnym płaczem. W tych dniach Brylski przewieziony zostanie do więzienia świętokrzyskiego.